Ta sama ilość prądu, której potrzeba do rozpalenia żarówki, wystarczy również do przecięcia stali wiązką laserową, jeśli tylko zostanie w odpowiedni sposób skoncentrowana. Cześć, witam Was serdecznie pod koniec tego tygodnia. Nie wiem, czy zauważyliście, że często za mną, kiedy tutaj siedzę i nagrywam audioinspirację u siebie w domu, widać kawałek takiego zdjęcia. Powiem Wam dzisiaj, co to jest za zdjęcie. To jest moje zdjęcie z profesorem Robertem Cialdinim, tym od sztuki wywierania wpływu na innych. To było jego wystąpienie we Wrocławiu, które miałem przyjemność tłumaczyć i Witek Rusinek z firmy Shotit, genialny fotograf, podarował mi to zdjęcie właśnie w ramce. Dlaczego wspominam o profesorze? Dowiedziałem się właśnie, że jest bardzo chory i że najprawdopodobniej już nigdy w Polsce go nie zobaczymy, więc wyślijmy dobrą energię w stronę profesora Roberta Cialdiniego, bo to jest ważna postać dla w ogóle ruchu psychologii, również rozwoju osobistego, także ważna postać dla rozwoju mojego tłumaczenia symultanicznego. To jest cała osobna historia, nie mam w tej chwili na nią czasu. A jeśli chodzi o audioinspirację i naszą pomarańczową teczkę, to chciałbym sięgnąć do mojego ulubionego Briana Tracy, do którego dawno nie sięgaliśmy. Jakoś ostatnio przyciągnęła moją uwagę jego książka z 2016 roku Zapanuj nad czasem i zostań panem swojego życia. Wydana przez MT Biznes w Polsce. No, zarządzanie czasem to jest takie hasło klucz u Briana Tracy. Ta książka jest pretekstem do tego, żeby Brian mógł przekazać nam wiele różnych ogólnych zasad sukcesu, którymi kapitalnie się dzieli i opisuje. I to jest to, co chcę Wam przeczytać, jest też przykładem tego, jak genialnym narzędziem uczenia są historie. Więc posłuchajmy najpierw lekcja. Skup się na rozwiązaniu, pisze Brian Tracy. Zdolność do skupienia się na jednym konkretnym problemie czy decyzji ma zasadnicze znaczenie z punktu widzenia sukcesu. Czytam to dla siebie jak zwykle, tak samo jak dla ciebie czy kogoś innego. Ta sama ilość prądu, której potrzeba do rozpalenia żarówki, wystarczy również do przecięcia stali wiązką laserową, jeśli tylko zostanie w odpowiedni sposób skoncentrowana.
Skupienie całej uwagi na konkretnym problemie bądź osiągnięciu konkretnego celu powoduje, że umysł upodabnia się do promienia lasera i jest w stanie pokonać każdą przeszkodę, która mu stanie na drodze. Zdolności w zakresie rozwiązywania problemów można skutecznie rozwijać poprzez konsekwentne poszukiwanie odpowiedzi na odpowiednio sformułowane pytania. Gdy wiele lat temu prowadziłem na zlecenie firmy IBM seminaria w zakresie rozwiązywania problemów i podejmowania decyzji, zawsze od początku zachęcałem słuchaczy do zadawania sobie serii pytań o zasadniczym znaczeniu. Pytanie numer 1 brzmi: z jakim konkretnie problemem masz teraz do czynienia? Zastanów się. Najpoważniejszą przeszkodą w procesie rozwiązywania problemów okazuje się bowiem brak jasności co do faktycznej istoty sprawy. A więc z jakim konkretnie problemem masz teraz do czynienia? Pytanie numer 2 brzmi, czy to naprawdę problem, czy może jednak szansa? Wiele ważnych przełomów w biznesie i nauce dokonało się w związku z całkowitym fiaskiem jakiegoś produktu, usługi czy eksperymentu. Pierwotne niepowodzenie stało się źródłem nowych informacji lub skłoniło ludzi do zmiany sposobu postępowania. I ten nowy kierunek okazał się strzałem w dziesiątkę. I tutaj genialna historia, którą niby znamy, ale bez aż takich szczegółów. Posłuchajcie. Wielki przełom. Do największych dwudziestowiecznych przełomów w dziedzinie medycyny należało odkrycie przez Sir Aleksandra Fleminga penicyliny. Nastąpiło to w wyniku niepowodzenia eksperymentu badawczego. W 1928 roku Fleming umieścił bakterie w żelu agatowym znajdującym się na szkiełku laboratoryjnym, po czym poszedł na lunch. Po powrocie z rozczarowaniem stwierdził, że bakterie doszczętnie wymarły. Typowy naukowiec wyrzuciłby takie szkiełko z zanieczyszczonym agatem, a potem rozpocząłby eksperyment od nowa. Fleming zadał sobie tymczasem pytanie, cóż to była za silnie działająca substancja, że bakterie w tak krótkim czasie zginęły? Doszedł do wniosku, że mają na to wpływ prace prowadzone w innej części laboratorium. Odbywały się tam właśnie badania nad nowym rodzajem grzyba, którego próbki nie zostały zabezpieczone, a w związku z tym zarodniki swobodnie unosiły się w powietrzu i rozprzestrzeniały po całym laboratorium. W ten sposób trafiły między innymi na szkiełko, na którym Fleming hodował bakterie.
Grzyb udało się zidentyfikować. Udało się również uzyskać z niego penicylinę, która niewiele ponad 10 lat później, podczas II wojny światowej, uratowała miliony ludzi od śmierci z powodu chorób i infekcji. Odkrycie penicyliny przyniosło Flemingowi tytuł szlachecki, jak również Nagrodę Nobla w dziedzinie medycyny, wielki majątek i status jednego z najbardziej poważanych lekarzy w historii Wielkiej Brytanii, który zresztą zachowuje do dziś. Pisze Brian Tracy w książce Zapanuj nad czasem i zostań panem swojego życia. Słuchajcie, no kolejny genialny moim zdaniem przykład na to, że nic nas nie uczy tak jak historie, prawda? Jak przykłady z życia, opowieści o tym, co ludzi spotkało. Ja uwielbiam zadawać takie pytania, a jak to się zaczęło u ciebie, a jak to się stało, że zająłeś się tym czy tamtym? I następnie słyszę takie rzeczy, nie zawsze, ale czasami takie, że po prostu robię wow i zadaję kolejne pytania i dzieje się cała historia. Jak wiele możemy się nauczyć z opowieści innych ludzi, ale żebyśmy dostali te opowieści, musimy zadać pytanie. Ja to uwielbiam robić. Nie wiem, jak tobie to wychodzi. W każdym razie to jest jakiś taki atawistyczny nawyk jeszcze, prawda? To, że jak słyszymy, to siądźcie, posłuchajcie, opowiem wam jak, to momentalnie nastawiamy swoją uwagę i chłoniemy. Więc opowiadajmy historię, wysyłajmy sobie historię. Jeśli macie jakąś niesamowitą historię, którą powinienem przeczytać, przyślijcie mi ją, powiedzcie, nawet, nie wiem, na kartce skserujcie, jakoś dostarczcie mi tekst, żebym <laughs> mógł go przeczytać na papierze czy na ekranie. Uwielbiam fantastyczne historie, które jak nic innego poruszają nasze serca. Dzielmy się nimi, podziel się tą audioinspiracją, historią doktora Fleminga i krążących w powietrzu zarodników grzyba, które doprowadziły do przełomu i uratowały miliony istnień ludzkich. Ale musiało to trafić na odpowiednio otwarty umysł, prawda? No dobrze, życzę Ci dobrego weekendu. Mamy zachwycająco piękny wrzesień, korzystajmy z tego, dużo dobrej energii i do zobaczenia w poniedziałek. Tymczasem trzymaj się, cześć.